Siemano, siemano widzowie, z tej strony Zakszak i witam was w sklepiku z siódmego czerwca, e, niedziela. E, na wstępie powiem oczywiście, że możecie mnie wesprzeć w sklepie kodzikiem Zakszak, byłoby mi bardzo miło i oczywiście mając ten kodzik w sklepie uczestniczycie w giveawayu na karnecik bojowy z trzeciego sezonu, więc taki kodzik to naprawdę może być darmowy karnet dla was. Potwierdzamy i patrzymy, co jest w sklepie. A w sklepie mamy super błąd Epic Games, czyli niesamowitą pomyłkę. Eee, bo niebieski skin jest za tysiąc pięćset. Widzowie, czy wy to widzicie? Niebieski skin za tysiąc pięćset, pustogłowy. No ja nie wiem, co ten Epic tam myśli, ale kurczę, coś tam dzisiaj się pomylili, e, z tym pustogłowcem. Więc, e, taka ciekawostka. E, no i co mamy dalej? Żołnierzyki. E, plastikowa poborowa się nazywa. Mamy je w trzech stylach. Zielony, szary i czerwony. Tak wyglądają. One kiedyś były totalnie rozwalone, bo nie miały tych plam takich brudnych i normalnie siedząc nimi w krzaku małym, nawet cię nie było widać. E, taki zielony, taki szary i taki czerwony. Dokładnie. No i zbieraki, nie, nie zbieraki, tylko skórki do broni. Szara, czerwona, zielona. E, no i widzowie, coś co mi dzisiaj przypomniało strasznie dziewiąty sezon, czyli event z Miśkiem. No ten event był zarąbisty, naprawdę. I tęsknię za tą mapą. Tęsknię za tą mapą, naprawdę. No dwa style mamy, taki e, kolorowy i taki e, srebrny, posrebrzany, tak to nazwijmy. Do tego oczywiście mamy zbieraki, które były chyba, to były te zbieraki, które te, tego potwora zlikwidował. Nie pamiętam, możecie napisać w komentarzu. E, taka skórka do broni. No fajna, fajna. No i mamy muszę. Musza. No i chłop taki wąsaty gościu. <laughs> Ogólnie. E, z zestawu Bushido. No, najsik, najsik, nie powiem, że nie. No i ma taką e, <laughs> chorągiewkę na plecach, która jest bynajmniej dziwna. E, co dalej? Ponury przecinak. Zarąbisty kilof. Mega, mega jest. Polecam serdecznie. Z kodzikiem zakszak. Oczywiście. E, klepaniec. Kiedyś moja ulubiona emotka. E, dżunglowa zwiadowczyni. Wow, niechcący kliknąłem. Myślałem, że ma style. E, fajny skinek za osiemset, polecam. E, spowolnione pogrydy, swawolne podrygi, sorry. Zarąbisty taniec, przechodzony. E, I siadaj, czyli takie siedzonko po prostu. Chillujemy na krzesełku. No i jeszcze raz powiem widzowie, e, jak chcecie, to wpisujcie kodzik zakszak. E, no i wbijajcie na Discord. E, screen z kodzikiem zakszak równa się uczestniczenie w giveawayu na karnet bojowy z trzeciego sezonu, więc myślę, że to super sprawa. I tyle, tyle widzowie na dzisiaj. Życzę wam już miłego dnia i do następnych sklepów, odcineczków czy tam streamków. Cześć, cześć!